Witajcie. Dzisiaj zwiedzam opuszczony kompleks kolejowy, którego pierwsze obiekty powstały około 140 lat temu. Jak szybko się przekonałem, budynki są puste i w fatalnym stanie technicznym, dlatego nie będę ich zwiedzał i pokazywał w tym filmie. Pokażę Wam natomiast to, co znajduje się obok nich. Na terenie dawno opuszczonego kompleksu kolejowego znajduje się miejsce nazywane cmentarzyskiem lokomotyw. Stoi tu ponad pół setki lokomotyw parowych i spalinowych oraz wagonów, które budowano w okolicach połowy XX wieku. Imponująca kolekcja zaczęła powstawać w latach 90., kiedy to na terenie kompleksu planowano remontować i dawać drugie życie zabytkowemu taborowi kolejowemu. W praktyce udało się uratować jedynie kilka egzemplarzy, z braku funduszy, ponieważ inicjatywa nigdy nie została wsparta przez państwo, a jedynie dobrowolnie z kieszeni sympatyków i miłośników kolei. Obecnie zapomniane przez ludzi, którym kiedyś służyły, od dziesięcioleci wystawione na działanie czynników atmosferycznych i niekonserwowane, zabytkowe lokomotywy i wagony zwyczajnie gniją i rozpadają się. Na kolei się kompletnie nie znam, dlatego po prostu będę patrzył i podniecał się widokami. I pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Nawet gdzieniegdzie, faktycznie. Chociaż na tej trochę mniej. Dobra, ale na tej poprzedniej było trochę więcej tej oliwy. To jest troszeczkę niebezpieczne może być miejsce, dlatego że dużo z tego sprzętu, który tutaj będziemy oglądali, on już podupada. No, stan się psuje. Pogarsza się stan tego wszystkiego. Mieszam się strasznie, wiem. O, widzicie? Na przykład tutaj możemy sobie zajrzeć. Jest otworzone elegancko.
Dobra, tak to wygląda w środku. Ja tak, widzicie, balansuję na tym. Dlatego troszkę to zrobiłem dziwnie. To jest fenomen, nie? Że są całe. Podłoga jest zmaltretowana strasznie. Ja tak będę dzisiaj sobie latareczką świecił. Tutaj mamy megapaskale. Będę sobie latareczką świecił z tego względu, że jest mi ją łatwiej operować. Jak widzicie, skład jest taki dosyć konkretny. Jeszcze tutaj chcę zerknąć. Kurczę, teraz mi się nagle przypomniało, jak jechałem takim wagonem kiedyś. Oj, to bardzo dawno temu było. I sobie wszedłem na górę. Pamiętam, właśnie na górze jechałem. Dobra, generalnie na tym budynku, zaraz za rogiem, są kamery. Jeszcze może tutaj. Niestety. Patrzcie, to tak trochę jak wagon więźniarka, nie? Tak pierwsze wrażenie. No ale pewnie tutaj jakieś bydło się woziło. O, widzicie, teraz popiszę się swoją wiedzą. Lokomotywa spalinowa SM40. Dlatego, że jest napisane, nie?
O, ekstra. Jaki ładny znaczek. Tutaj wiele nie zobaczymy, ponieważ jest zamknięta. O, widzicie? Kłódeczka. Ale no nie, my w tej byliśmy przecież. My w tej byliśmy. Dobra. Mam jeszcze 10 minut według umowy. Tutaj jeden szczebel wyrwany został. Ale masakra. Polskie Koleje Państwowe. Zakład Budowy Urządzeń Kotlarskich. Ale boję się trochę po tej podłodze chodzić, bo ona jest w bardzo kiepskim stanie. Popatrzcie, no to dosłownie jakbym podskoczył, to bym zaliczył lot. I to zapewne bez telemarku. <clears throat> Wagony to wagony. Nic to ciekawego.
Masakra. Te koła są prawie tak duże jak ja. Bo ja chyba tak na początku trząsłem kamerą za bardzo. To teraz już tego nie będę robił. Dobra, pierwsze. Przeszliśmy się tędy faktycznie. Po tej rozwalonej lokomotywie chodziłem. Później zrobiliśmy z tamtej strony, szliśmy. Tam jest zielona, widzicie? Przy zielonej też byliśmy. Ale jeszcze tutaj na starcie jest co nieco, co chciałem pokazać. Coś ciekawe, tam gaśnica została jeszcze. I olej. Wszystko w środku jest.
Stoi na stacji lokomotywa. Wielka coś tam i pot z niej spływa. Gorąca oliwa, tłusta oliwa. Ech. Tak w sumie zamknięte, a w sumie otwarte. Patrz, ja tak się trzymam tych rurek tutaj, ale też sprawdzam, one są masakra. Się ledwo wszystko trzyma. Sprawdzam, jak one są stabilne. Ale dramatu nie ma. <clears throat> Fajnie, no to tam jest wieża ciśnień. Myślę, że każdy widzi. Te nieogrodzone lokomotywy, one są w gorszym stanie. Może dlatego są nieogrodzone. Już za bardzo nikomu na nich nie zależy. Puh. <clears throat> Ja chodzę w bluzie, bo jest gorąco, naprawdę. I po prostu zwyczajnie się zgrzałem. Dobra, film się nagrywa.
Okej, prawda jest taka, że tutaj się wszystko kończy. Zwiedziliśmy całość. No i dobra, pora kończyć to wideo. Na razie trzymajcie się. Zapraszam Was na Instagrama, Facebooka i do wspierania mnie na Patronite. No to pa.